Cześć! No powiem wam, zadanie na koniec serii to mamy takie, że no miejmy nadzieję, że jakiś postęp dzisiaj będzie z tym irydem. Ale mróz, chyba nadeszła zima. Witaj, drogie dziecko, mam nadzieję, że dobrze sobie radzisz na tej twojej farmie. Wysyłam małe co nieco z mojej kuchni. Mam nadzieję, że nie pokruszyło się na poczcie. Tort czekoladowy. No całkiem fajne statystyki ma, może się przydać. Dobra, ile mam bomb? Mam 5 mega, jedną po prostu bombę i jedną bombkę świątecznie. I mam sporo węgla, to może sobie zrobię jednak więcej. Że sporo, no. Miałam sporej, ale no niestety. <laughs> Dobra, i z reszty węgla zrobimy sobie po prostu małe bombki. I mamy troszeczkę arsenał, no nie ma tego jakoś potwornie dużo, ale na pewno jestem lepiej wyposażona niż kiedykolwiek do tej pory, żeby iść do tej kopalni. Trzeba tam bombami wszystko rozwalać, bo to strata czasu, <laughs> żeby tam tym kilofem cały czas nawalać. Dobra, teraz widzę, że zwolniłam sobie sporo miejsca, wyrzucając narzędzia z wyposażenia. Już mam zero wspomnień na ten temat, ale tak było. Ej, no gdzie jest moja motyka? Halo? Czy to możliwe, że Flora straciła motykę, jak zginęła? Czy ja to może mam jeszcze gdzie indziej? Dobra, tutaj są te rzeczy. Jezus, <laughs> już się zesrałam. No motyka to mi się akurat przyda czasem. Dobra, zmienię jednak chyba trochę oświetlenie, bo wyglądam jak trup, mam wrażenie. Troszkę cieplejsze może jednak. Przy moich ultra ciepłych włosach to zawsze w takim sztucznym oświetleniu moja skóra będzie wyglądać wampirzo. Okej, tutaj mam jeszcze melona do zasadzenia, ale to ja wolę dzisiaj zacząć od tej kopalni porządnie, żeby się tak już wciągnąć w to po prostu, więc jakbyśmy mieli coś sadzić, to jak już mi się znudzi kopalnia, to wtedy sobie coś zasadzę. Jak już będę miała jej dość. Jeśli wasze plany na Sylwestra to będę grał w grę, a szczególnie tak jak nasz klasyk w Tomb Raider, to ta gra też się znajdzie na Instant Gaming. Za 5 dyszek możecie sobie kupić zremasterowanego od jedynki do trójki. Zdecydowanie w jedną noc nie ogracie tego wszystkiego. Chyba że chcecie coś podobnego, ale nowiusieńkiego, to zawsze wchodzi w grę Indiana Jones. Ja z moich sylwestrów gdzieś w trakcie dorastania najbardziej pamiętam granie w serię gier Command and Conquer albo w Red Alerta. O dziwo nie aż tak bardzo w Simsy, więc takie rzeczy też można tutaj znaleźć i jako że to są nie super nowe gry, nawet jeśli są zremasterowane, to one są bardzo tanie. A jeśli potrzebujecie czegoś na taką typowo imprezę ze znajomymi online, to super, super, super polecam Party Animals. To jest bardzo fajna gra na kooperację, która nie niszczy przyjaźni, tak myślę. Bo Overcooked na przykład, no, jest ryzyko. Zatem zachęcam do rozejrzenia się na Instant Gaming. Link jest zawsze w opisie i wracamy do gry. Trzeba będzie ocenić, której bomby użyć po prostu. O, już, już, już.
Już smoczek. Której bomby użyć, jakie pole rażenia będzie najbardziej potrzebne w danym miejscu. Tutaj to akurat na tyle mało tych rzeczy jest, że mogłam teoretycznie kilofem to zrobić. Chociaż nie, jednak nie. No tutaj to może na razie małą bombkę będę gdzieś stawiać. O! Dziura! Lecimy. 6 poziomów, no to jazda. A! Jazda! <laughs> Dobra, dobra, zaraz zginę. Zaraz będę musiała wczytywać w ogóle, no. Nie, to nie może tak wyglądać. Bo mi zaraz wszystkie bomby wyjdą z tego. 3 rzeczy. Miecz? Nie, no zdecydowanie muszę to wczytać. Nie wiem, czy nie pierwszy raz w życiu w ogóle wczytuję grę tutaj, w tej serii w ogóle. Nie wiem, może się zdarzyło wcześniej, ale no raczej zazwyczaj tego nie robię, nie? Bo mi się nie chce robić tych wszystkich rzeczy porządkowych, kurde, jeszcze raz. No ale już trudno. O, teraz mi dała ciasteczka, a nie ciasto. No proszę. A ciasteczka nie mają aż takich dobrych statystyk. Przynajmniej teraz się szybciej wyrobiłam z tym wszystkim i to o 2 godziny. Aha, dobra, bo tutaj nawet jeszcze kierowcy nie ma, jeszcze Pam nie przyszła, ja już tutaj niecierpliwa. W sumie teraz akurat nie brałam tej motyki w ogóle i nią nic nie robiłam, więc pewnie dlatego też trochę szybciej. No poczekam, pewnie na 9:00 przychodzi. Ale przecież wcześniej to się sama wiozła i nie było problemu. No zebrałabym to, ale mi tylko będzie miejsce zajmować, no. No ale widzę, że ona się tutaj jeszcze nie wybiera, więc zaniosę to i przyjdę tu z powrotem. No, doczłapała się. Jednak na 10:00. No, tylko fajnie by było tym razem nie umrzeć. To wszystko przez to, że ja nie mam zawsze miecza w gotowości. Powinnam po prostu zawsze mieć w ręku miecz i tyle. O, no i już mamy przejście. A tu są same gluty? O Jezu, tylko nie gluty. No i pewnie muszę rozwalić któregoś gluta, żeby było przejście, nie? To ja sobie tutaj chyba oszukam. O, no a tutaj są mumie i duszki, i smoki, i wszystko. Za dużo was tu jest. Już mi się nie podoba. Dobra, ale ci... <gasps> Iryd! No może więcej by go tam było, ale tam za dużo się działo. <laughs> Tajemnicze pudełko i bomba. Dobra, trzeba coś zjeść. Krabowe ciasteczka. A, i jeszcze mnie przyspieszyło. Kurde, jakie dobre żarcie. No, ten duszek to jest, kurczę... Duszek śmierdziuszek. O, przejście mi smoczek wygenerował, ale ja się chcę rozejrzeć, czy tutaj nie ma irydu gdzieś. Złoto. No, złoto mogę sobie wziąć w sumie. <laughs> Zawsze się przyda. O, i kolejne przejście i dziura. Lecimy do dziury.
4 poziomy. Czy jest tutaj coś, co mnie interesuje jakoś, bo mocniej? Kolejna dziura. Dobra, dziura mnie interesuje, ale trzeba się rozejrzeć, bo może jednak... Dobra, nie! Już widziałam, że tam irydu nie ma. Oho. I'm ready. O, może jednak nie jestem ready. Dobra, jemy. <laughs> Dwójka, szybko. Dobra, za dużo was tu jest. Oficjalnie za dużo. Nie, kurde, nie zezwalam na to. Już miałam jeść, no. Boże, ten Harvey to naprawdę ma tyle roboty. Dobra, co straciłam? 5 mega bomb. No lipa trochę, no ale dobra, już teraz nie będę tego wczytywać, no bez przesady. 4 irydy zdobyłam. <laughs> Warto było. Idę spać o 17. Powinniśmy zaadoptować dziecko? Ogólnie chętnie, ale teraz to jest bardzo zły czas. Ja jestem bardzo zajęta. To tutaj się adoptuje dzieci, tak jak w Sims 1? Ja myślałam, że tutaj można sobie mieć biologiczne, tak po prostu każdy z każdym, nie? O, a co to za przytulaski? To ja nie wiedziałam, że takie coś jest. Cute. Śnieżek pada. Szanowny kliencie, dziękujemy za odwiedzenie sklepu Upiera. A, dobra. Twój rabat, do zobaczenia. Wybacz za tę formułkę, Flora, mam nadzieję, że ci się spodoba. Okej, 380, no prawie tyle, ile straciłam w kopalni ginąc, no cóż. No dobra, 7 i 13 tych mniejszych bomb może być... A nie, jest 9:10 dopiero. To może przejadę się do Kowala, otworzę sobie te geody i pudełeczko. Może w geodzie mam ich 12, może się trafi jakiś iryd w sumie. Proszę mnie zawieść. Cóż to jest? Baton klonowy. Brzmi jak coś, co mogłoby się przydać. No jest sporo jakichś takich rzadkich kamieni i 20 rudy miedzi, co zawsze się przyda, ale niestety irydu brak. 2 kamienie są do muzeum do zaniesienia. Wapień i obsydian. Uuu, obsydian, nice. O kurde. Dobra, tutaj już miejsce się kończy. Wreszcie nagroda. Wreszcie Ginter mi coś da. Kryształowe krzesło, wow. Przynajmniej wygląda na coś, co nie będzie tylko dla dekoracji, tylko, znaczy no, nie no, siada się na krzesłach w sumie tutaj, więc powiedzmy, że z funkcją. <laughs> Będę mieć swój tron. No i teraz muszę jeszcze zanieść sobie do domu te wszystkie rzeczy. Uuu, no baton klonowy.
To jest to, czego potrzebuję. W razie jakbym zginęła, to sobie przełożę ten iryd. Mam ich 9. A potrzebuję 25, 30? Potrzebowałam zebrać 23, bo chyba 2 miałam, więc chyba 25 ich trzeba. No dobra, no jesteśmy tak w 1/3 drogi mniej więcej. Troszkę dalej niż w 1/3, może nie jest tak źle. Jeszcze tutaj bym się rozejrzała i sobie zebrała kaktusy, bo kaktusy dają naprawdę sporo. Już je i tak mam. No dobra, są nowe sloty na te kaktusy, ale przynajmniej jeden. Ale on pewnie daje też więcej. No, można sobie to jakoś tak poukładać. I te kaktusy też się tutaj zdecydowanie przydadzą. Pewnie nie bez powodu one też tutaj są i mają takie statystyki. No i niech już te smoki mnie nie prześladują, no. No, jak najwięcej kamienia, żeby sobie też te schodki robić. I po każdym smoku chyba będę coś jeść, żeby wypełniać sobie życie po prostu. A, kurde, teraz dopiero odkryłam, że mogę zobaczyć, ile mi brakuje i ile co potrzebuję zjeść, żeby to uzupełnić, ale jaja. Ej, to jest mega przydatne, kurde. O, dziursko. 8 poziomów. Co to jest? Jeszcze jakieś dinozaury. Ale ja nie chcę dinozaura zabijać. Słodki jest całkiem. O, <laughs> słodki! Ale słodziutki, uroczy <laughs> smoczek. <laughs> Może ja jeszcze coś zjem. Ej, ale ja tego liczyć nie umiem. Dlaczego to mi dało tylko... Co? Ale to jest 45... Aha, 20 zdrowie, 45 energia. Kurde. Patrzy się dobrze, a nie... I takie smoki, i takie smoki, różne smoki tutaj mają. To jest ten, wrota smoków z Heroesów, czy jak to tam się nazywało. Gdzie rdzawy smok? O, teraz to omlecik najlepiej wiedzie. No dobra, chyba musimy iść na tego... Kurde! Na tego smoka! Zjem sobie jeszcze kaktusa. A, dwójka, dwójka, dwójkę wybierz, panie, bo to jest miecz. Co on za jakieś tutaj manewry robi dziwne? Daj się zabić. Dobra, to musimy rozbić, żeby przejść. Ten slime mi się w ogóle nie podoba. No, ale ten smok mi się jeszcze mniej podoba, więc... O, tutaj jest przejście, dobra, idziemy. W ogóle nic mnie nie interesuje więcej. O, tutaj może być iryt. Ale ten duszek, kurczę pierdziuszek, to se przechodzi tak, jak duszek, no i może do mnie dotrzeć zewsząd. I nie ma chowania się za kamorami. I tu trzeba nie wiadomo ile razy w niego walnąć w ogóle, żeby... Zginął po raz drugi, jak mnie mam. O! Przejście, ale no ja bym się rozejrzała jednak. Tutaj będzie przesrane pewnie, ale no dobra, lecimy. Zjem se takie coś.
Może jeszcze jednego sobie napełnimy. Mogłam marchewkę w sumie już zjeść na taką końcówkę. O Jezu, jakie upierdliwe to jest. Nie da się normalnie przejść. Przydałaby mi się taka wielofunkcyjna broń. W sensie, no kilofem też mogę się nawalać, ale on nie jest zbyt skuteczny. Nawet ten złoty pewnie nie jest zbyt skuteczny. Więc fajnie by było tak mieć takie coś takiego wielofunkcyjnego, żebym nie musiała się w ogóle przełączać. Zostaw mnie. Dobra, tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma. Czy jeszcze jest jakiś inny... No nie ma żadnego innego tunelu. Jeszcze sobie może tutaj bombkę jakąś dam, żeby coś jeszcze tutaj pozbierać. Nie! Chciałam iść, a nie bombkę. Dobra, zmarnowałam bombkę. O Boże, ile was tych glutów tam. Dobra, idę. O, o! Zostaw mnie. Niedobry smoczek. Ej, w sumie teraz jestem ciekawa, co by wydropił tamten smok zionący ogniem, jakbym go rzeczywiście załatwiła, ale... Nie pisałam się na to. Jak skończą mi się bomby, to idę do domu. Znaczy, no w sumie już późno się powoli robi. No, to była ostatnia, więc no jest tu diament, ale... Chyba w takim razie tyle. Tutaj jest w miarę bezpiecznie, ale... Więc sobie jeszcze tutaj połupię coś, ale no... No dobra, już słyszę smoka, także chyba idziemy po prostu. No, mam niby pełne życie jeszcze, ale no już nie, ale... <laughs> Halo! Wychodzę! Do widzenia! Dobra, totem teleportacji i jazda. No dzisiaj niestety żadnego irydu nie zebrałam, także no... Kto o tej porze? Słyszysz piskliwy głos. Hejo! Hejo, ja sprzedawać czapkę! Proszę przyjdź, weź monetki, ja lubię monetki. No niestety mam tylko 11 małych bomb i 4 średnie bomby. Ale mam 360 kamienia. Więc mogłabym jeszcze sobie zrobić... A, 3 przejścia. Ciągle mi się wydaje, że 200 kamienia aż na to jest potrzebne. Jest 99. Flora, taki dobry z ciebie sąsiad, że wysłałam trochę jedzenia dla zwierząt, żeby ci jakoś ułatwić pracę. No dziękuję bardzo, Marni, to się na pewno przyda. Wkładam do silosu. Jak tutaj wszystko wygląda? Nie, no ładnie jest. Wszystkie zwierzęta nakarmione. Mam nadzieję, że to ułatwi trochę twoją dzisiejszą pracę, ale one i tak się autokarmią. To <laughs> przywłaszczyła sobie pracę, znaczy ten kredyt za pracę automatycznego żywieniowca. <laughs> Kto to jest M. Jasper? Stwory znane jako leśne duszki albo Junimo pojawiają się w opuszczonych budynkach, które podupadły. Z reguły, kiedy człowiek odejdzie i natura zaczyna odbierać swoje terytorium, Junimo bez wątpienia się pojawią. Legendy mówią, że Junimo wykazują pewne rezonansowe pokrewieństwo z kamieniami szlachetnymi umieszczonymi w ich małych chatkach.
Poza tym mówi się, że rodzynki są ich ulubionym przysmakiem, ale są zbyt nieśmiałe, by brać je bezpośrednio z ręki. Jajku. Oczywiście wszystkie te twierdzenia wynikają z podejrzeń niezweryfikowanych źródeł. O ile mi wiadomo, istnienie tych stworzeń nigdy nie zostało potwierdzone. No, obawiam się, że jednak zostało. <laughs> Przez moje oczy, znaczy Flory. <gasps> Iryd w geodzie, nie wierzę. Nie mam jakoś super dużo jedzenia, ale jak jeszcze kaktusy pozbieram, to powinno być okej. O, nie ma! Dobra, a jakie statystyki ma kokos? Żadnych. Tylko pieniądze. Zawsze jak omnigeody wchodzą, a ten duch też je daje, to no jest zawsze jakaś minimalna nadzieja, że się pojawi faktycznie ten iryd jeszcze chociaż tam. Oho, jakiś nietoperz. Niedoberek. Jak ja ich dawno nie widziałam. O kurde, i więcej was matka nietoperza nie miała. No, jest iryd. Jest iryd, także trzeba coś zjeść i się nawalać z tymi nietoperzami. One nie są aż takie mocne, więc tam spoko. No bronią skarbu, no. Ja wiem, jak to jest. Dobra, dawaj mi batona klonowego. Nie giń! O Jezus Maria. Napchaj się tymi, bo tu kolejny już leci. Joja kolą jeszcze popij. To będziesz szybciej biegać, szybciej uciekać. Nie dostałam jeszcze jakiegoś żarcia tutaj. Uuu, dobra, jest grzyb. Nie ma irydu, ale widzę przejście, więc do widzenia! Sayonara! Dobra, na szczęście ten smoczuś, co zionie ogniem, za mną nie chodzi, tylko że tam jest, kurde, ten węgiel. O, iryd, dobra. Lecimy, lecimy tutaj. 3. Nie mam siły chyba walczyć z tym smokiem, nawet jak zjem tego grzyba. To chyba się nie czuję na siłach. Dobra, najwyżej ucieknę, zobaczymy. Bo jestem strasznie ciekawa, czy on coś wydropi, co mi się jakoś przyda. <laughs> Ale paszczę otwiera śmiesznie. Taki sam dźwięk wydaje jak piec. <laughs> Ziomek jest piecem. Też wydaje chyba jakby dźwięk, ten taki dziwny dźwięk, co w czasie deszczu się pojawia, co ja się śmiałam, że brzmi jak moje burczenie w brzuchu. To on chyba też co i raz taki właśnie dźwięk wydaje, bo to brzmi jak rzeczywiście jak jakiś taki potworek. O!
Prehistoryczny piszczel. Ech, no dobra, dzisiaj zebrałam, kurczę, 7 aż tego irydu, więc myślę, że jest okej. Można wracać do domu sobie na spokojnie. No jednak trzeba schodzić jak najgłębiej po prostu i szukać i już. I jak nie ma, to jak najszybciej do przejścia i jazda. No mam już 18, więc jak znowu miałabym kolejną taką rundę, żebym zdobyła 7 w jeden dzień, to już będzie wszystko, czego potrzebuję. Tak mi się wydaje przynajmniej. O ile dobrze pamiętam. A, dobra, ja potrzebowałam 25, dlatego że potrzebuję 5 sztabek. 5 sztabek irydu do tej łódki, nie? Uuu. Pierścień cierni, pierścień joby. Sztabka żelaza razy 10, 25 węgla, lodowa łza 10. O, to by było bardziej do zrobienia, ale... Aha, sporadycznie chroni posiadacza przed obrażeniami. Sporadycznie daje posiadaczowi energię wojownika po zabiciu potwora. O kurde. Chyba to by mi się bardziej przydało i to by było prostsze do zrobienia, więc zobaczymy. Na razie przede wszystkim bumby. No tak, ten zwój trzeba dać, ale ja to zrobiłam taki bałagan teraz, <laughs> jak tak patrzę, że w sumie tutaj by było fajnie zwoje mieć, nie? A ja już tu kamor położyłam, nieważne. Idziemy jak leci. No i mam omnigeody jeszcze, więc trzymamy kciuki. Jutro będzie miał zamknięte Clint, z tego co pamiętam, więc zróbmy to dzisiaj koniecznie. Co to za komputerek jakiś? Sama miedź. No niestety, nie tym razem. Krasnoludzki gadżet. Maszyna do pisania. Żadnych nagród. Chciałam się jeszcze upewnić, bo to już jakiś czas temu to patrzyłam, czy faktycznie to są sztabki zasadniczo potrzebne. Tak upewnić się ostatecznie, ile rzeczywiście tego jest do zrobienia, do zdobycia. Żeby nie było, że ja zacznę robić sztabki, a się okaże, że to nie miały być sztabki, no nie? I będę musiała jeszcze raz zbierać ten iryd i mnie pokręci już do końca. Krewetka. Już nawet nie liczę na tego homara, już w ogóle zapomniałam o tym. Potrzebne jest 5 sztabek irydu, dobrze. To ja zacznę już robić te sztabki. 9 poziomów, wow, to chyba rekord. Dobra, 2 smoki to chyba przegięcie jednak. Nie widzę tu irydu, więc idę stąd. Zjem sobie koktajl z krewetek. O! Autozbieracz. A to są 2 przejścia. Do którego wejścia? <laughs> Aha, jest i on. 30 poziom, no kurde, tutaj już musi być iryd. Halo. No. Mówisz, masz. Tylko że trochę ich tutaj jest dużo. Więc ja chyba zawalę po prostu. Halo, bombę.
O, mamy. Nie mamy? Aha, dobra, bo to jest robal. To tam też on był. Bez tego kamorka. Dobra, ja muszę zjeść. Poczekajcie, no. Przerwa na jedzonko. I jak rozwalę tego robaka, to normalnie iryd będę mieć z tego? To dobrze wiedzieć. Znaczy, jeśli tak rzeczywiście jest. No, kończy mi się jedzenie. A tu smoczuś na smoczusiu. Smoczusiem pogania. A co ja zrobiłam? A, zeszłam. Dobra, dobra, dobra. Nie, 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 nie. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie warto. <laughs> Chciałam zjeść marchewkę i zeszłam po prostu na następny poziom. No, już i tak jest mega późno. Dobrze, czyli jak jest ten robak z tym irydem na plecach, to trzeba go pewnie rozwalić i ten iryd wtedy będzie. No, ale jest to jeszcze bardziej upierdliwe, jakby to już nie było <laughs> wystarczająco upierdliwe. Tworzę ulepszoną różdżkę zjawiskowej mocy, jednakże brakuje mi sztabki irydu. Jednej! Nie! I tak mi się zapisało w dzienniku, bo to nie można odmawiać. Nie można być asertywnym. No, ten autozbieracz chyba damy tutaj. A co właściwie u tych dobrych nietoperków, u doberków? No tutaj mogą mi dać w sumie rzeczy, które mi się mogą do kopalni przydać, które mają statystyki. No dobra, Morela jeszcze okej. Morela przejdzie. Już desperacko biorę i ser, i majonez, i <laughs> kozie mleko. Bo już mi się kończą po prostu te posiłki. O, tutaj mam oczywiście jeszcze dwie bomby. Tak mi się właśnie wydawało. No i lecimy, no zadaniowiec mi się włączył, no. Już trzeba to zrobić. Ja już nie mam bomb! O matko, serio żadnych? Nie wydropiła mi nawet żadna? Kurde, i kilofem teraz wszystko? Dobra, ile mam kamienia? 171. A, tutaj jest przejście. Nie! Znowu chciałam zjeść marchewkę i wyszłam w ogóle całkowicie. Dobra, no i tak nie mam bomb. Dobra, już chyba mi wystarczy tej kopalni na ten odcinek. Posadźmy jakieś rzeczy zimowe. Myskliki w tej grze są dzikie. Ja chciałam tylko notatkę przeczytać, a nie dać ją Maru, która akurat przechodziła tutaj. Kurde! Zasadźmy to jakoś wokół wspaniałego irydowego zraszacza, który nawet nie wiedziałam, jak jest cenny. Jak bardzo mogłam nie używać tego irydu w ogóle nigdy. No, jajeczka elegancko są. Nie muszę już chodzić po całym kurniku. Znaczy muszę i tak, żeby gadać z nimi, ale też, kurde, te jajka czasami się potrafią gdzieś tam O! Właśnie, schować. Czy ten autozbieracz to jest tak na konkretny zasięg tylko?
Może by go bardziej na środku tutaj walnąć, to będzie wszystko zbierał. Zobaczymy jutro, czy zbierze wszystkie jajka. O! Słoneczniki i kukurydza. Ja byłam pewna, że tutaj już nic nie ma. No to słoneczniki dalej zasadzimy. No, pechowe geody znowu. Nawet chyba nie ma nic, co do Gintera się zanosi. No jedno, tygrysie oko. Nagroda! Potrójne espresso, to się zawsze przyda, bardzo dziękuję. Pojeżdżę sobie na koniu po całej okolicy i pozbieram po prostu jakieś rzeczy i to będzie mój dzień dzisiaj. A jutro nie wiem. Mam mało bomb i mało surowców na nie. Nie wiem, czy się będę jeszcze zapuszczać do tej kopalni znowu. Mogę zawsze liczyć po prostu na to, że mi się coś przyfarci tam akurat, jakaś dziura i tak dalej, więc no... No może tutaj jak już jestem, to spróbuję sobie żelaza trochę zebrać. To więcej tych większych bomb zrobię, tych średnich. Tutaj pewnie też można bomby użyć, no nie? Ale trochę mi w sumie szkoda, bo zasadniczo jedną rzecz potrzebuję tylko zebrać. I węgiel przy okazji. No trochę kamienia w sumie też zawsze spoko, bo wtedy sobie klatki schodowe porobię. Ale te bomby są zbyt cenne. Tutaj to nawet nie ma żelaza niestety. Są jakieś szmaragdy, jakieś tam kamienie, miedź, ale... No miedź w sumie też spoko na te małe bomby, więc zawsze mogę to też wziąć. Wszyscy tak całkiem inaczej wyglądają zimą. <laughs> Jakie czapeczki! W sumie Flora też mogłaby już się tak mocno zimowo ubrać, dopasować się do wszystkich. Ona ma jeszcze późno jesienny outfit teraz. No, 5 małych bombek jeszcze mogłam zrobić. Jutro są zawody w łowieniu ryb, pewnie poczta mi przyszła na ten temat. Zbieramy się razem przed domem Marni na festiwal lodu. A, dobra, to jest to. No okej, jak będę pamiętać. No, 6 jajek jest, więc wszystko zebrane. Więc może i rzeczywiście dobrze go bardziej na środku postawić, jak siadają przy nim. Podoba im się. Zrobiłam sobie jeszcze 2 omlety. No, jednak jedziemy w ten ostatni dzień. No już mam trochę żarcia, mam trochę bomb. No może coś się uda w końcu. Jak nie, no to chociaż omnigeody i zawsze jest jakaś szansa. Teraz dopiero do mnie dotarło, że mogłam, jak już mi się bomby skończyły, po prostu zrobić co na poczekaniu bomby. Teraz tak robię. Przecież zbieram surowce na bomby cały czas na bieżąco.
A! Zapomniałam zjeść! Już mi tak dobrze szło. Znaczy wcześniej szło mi fatalnie, ale weszłam trzeci raz do tej kopalni i w końcu szło mi jakoś w miarę normalnie. Ale niestety. No dobra, zgubiłam jedzenie, no trudno. A irydu nie zdobyłam żadnego, ale Omnigeod mam 7. No o tej godzinie już do Clint'a nie pójdę, to już w następnym odcinku. To będzie tyle na dzisiaj. Wędruję do domu się wyleczyć i wyspać. Sama nie wiem, jak opisać ten odcinek. Wieczne starania, żeby zdobyć iryd i w sumie tyle, i zasianie zimowego melona. Ale w geodach zawsze jest nadzieja. Walka ze smokami idzie mi już coraz lepiej. W następnym odcinku już będziemy mieć wszystkie sztabki irydu. To już musi się wydarzyć. I jak zwykle. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!